Dzień dobry, witam ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Czwartunio. Taka mała sobota, czy już, czy środa to jest sobota? Nie wiem, ja wczoraj byłem na zdalnym, to nie wiem. Zostały dwa dni w biurze, a potem deszczowy weekend. <laughs> Co zrobić? No może nie będzie tak źle. Wycieczkę planuje się. Dzisiaj nowy przejazd rowerowy, trochę niekompletny niestety, bo się urywa przed dojechaniem do Płaskowickiej. Ja powinien jednak do Płaskowickiej dochodzić, łączyć się z drogą dla rowerów. I dzisiaj pojadę celowo chodnikiem, albo może nie, bo tam w sumie nie będę miał jak wyjechać. Nie, to pojadę ulicą normalnie i pokażę, gdzie brakuje drogi dla rowerów. Tu jest przejazd na drugą stronę. Można sobie w kółko tak jeździć. <laughs> A jak coś chce pojechać gdzieś dalej, w stronę miasta, to już nie ma jak. No szczęśliwie jest czerwone tam gdzieś przy mojej chyba Belgradzkiej, więc tutaj słabo ktokolwiek jedzie. O, tutaj powinien być wyjazd. Tu powinien być dalej prosto przejazd. Ale co? Park połud-, ten park, park linearny nie uwzględnia takiego czegoś. To jest głupota najwyższych lotów. A dlaczego powinien być przejazd? A dlatego, że dalej prosto, o tutaj jest kontynuacja drogi dla rowerów.
Więc y, projektanci się nie dogadali. No chyba przyspieszę, bo jest szansa nikła, że zdążę na zielone <clears throat> na następnym skrzyżowaniu. Nie łaź mi teraz, bo ja tu się spieszę. O, ktoś jedzie w kapturze <laughs> samochodem, ale zimno, trzeba w samochodzie kaptur zakładać. A jak się świetnie widzi wszystko wtedy na boki, nie? Jak ja nawet wsiadam do auta w zimie i mam czapkę na głowie, to pierwsze co robię w aucie, to czapkę zdejmuję. <laughs> Bo mi jakoś tak wydaje się, że ogranicza widoczność i no i w ogóle nie masz takiego wiatru w samochodzie. No a dzisiaj rano też zimno, dwa stopnie. Rękawiczki ledwo, ledwo <laughs> działają. A już mi się nie, nie chciało zimowych zakładać, bo po południu będę wracał. I to będę jechał gdzieś kawałek dalej po południu. Może do Moniki pojadę. No, był jeż, nie ma jeża.
No, skrzyżowanie kolejne też dosyć szybko zielone nastało. O, i tu są moje ulubione krzoki, ale one mają fajne girlandy tych kwiatków pachnących. Piękne. A bez już trochę przekwita. Akurat tak bez kwitnie jest zimno. Jak jest zimno, to on trochę mniej pachnie, albo jakoś, nie wiem, nie znam się na fizyce, na termodynamice aż w takim stopniu, ale wydaje mi się, że te zapachy jakoś mniej są aktywne, jak jest chłodniej. Albo ja mam zatkany nos goglami, kurczę. Kolejne gogle jakieś sto pięćdziesiąte, typowo rowerowe. Może jeszcze pokażę. A kupiłem ze trzy miesiące temu i tak są gogle w zasadzie na, na dobrą pogodę, bo to są gogle zjazdowe, enduro. Ale też uciskają na nos. No po prostu nie potrafią zrobić gogli, które by nie, nie, nie powodowały, że mówię przez nos. Ja nie mam jakiegoś nosa specjalnie lewandotwu tego y, indiańskiego czy orlego. Normalny, prosty nos rzymski. A oni robią gogle prawdopodobnie za duże. Może bardziej pasują rzeczywiście do tych kasków zjazdowych, które mają większą dziurę. Może tutaj, a w tym moim kasku widocznie one są dociskane przy czole przez kask za nisko, w dół. No i zaciskają na nos wtedy.
Powinni kaski z goglami sprzedawać. No prawie nie ma szans oddychania przez nos. Taki jest ucisk. Peugeotem do biura.
Cisza, spokój. Ale zaraz się zacznie. O, chodniczkiem można jechać, jak ktoś lubi. Pusta droga, ale co tam. Człowiek całe życie chodził chodnikiem, no to chodzi dalej. A ja całe życie jeździłem ulicą. <laughs> Od małego. No ale tak robiłem prawo jazdy na samochód, to pojechałem najpierw na rejon, <laughs> że tak powiem. Objechałem wszystkie dróżki rowerem. Ale są tacy, co wolą wdychać spaliny. Choć nie muszą. Myśleć też nie muszą, nie? Pieski też lubią spaliny. A już najbardziej lubią chodzić przez pasy.
Ależ trawa. Ciekawe, czy dużo kleszczy. Tak sobie skaczą z rowerzysty na rowerzystę. Fuj.
A potem na psa, który się nawdychał spalin. Widać, że takie przykurzone trochę. Dzisiaj nie jadę do Lubaszki, zobaczę, co w Biedrze słychać. Już po Biedronce. A tak wyglądają gogle. One chyba rzeczywiście coś nie do tego kasku. Jeszcze spróbuję je z kaskiem Pemila chińskim a, zestawić. Zobaczymy, co będzie. No i teraz powolutku widzę, że kolejne światła już zamieniły się właśnie na czerwone. Więc nie ma co się spieszyć, wdychać. Wdech nosem. Choć utrudniony, ale jakoś tam się przeciska. Świadome oddychanie nosem.
O, już zielone my tu jadu, jadu, a to no to już zielone. Dobra, trzeba zdążyć na następne. Jak już drogą rowerową, to chociaż może nie środkiem. Mam rację czy nie? <laughs> Jeszcze tak siatami powinien machać dookoła siebie. Następny. Jeszcze jakieś finały siatkarskie, że tak chodzą z tymi siatami?
Cześć pokrzywy. O, jaki ładny, zieleń królewska. O, już lipy kwitną. Także see you afternoon.